Diakon Małgorzata Gaś.
Dzisiaj jest czwartek, 24 lutego 2022 roku. W księdze proroka Izajasza w 25 rozdziale, w wersecie 8 czytamy: Wszechmocny Pan usunie hańbę swojego ludu na całej ziemi. A w Ewangelii Łukasza w rozdziale 1, wersetach od 73 do 75 takie odnajdujemy słowa. Bóg przysięgę złożył Abrahamowi, ojcu naszemu, że pozwoli nam, wybawionym z ręki wrogów, bez bojaźni służyć Mu w świątobliwości i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. Prorok Izajasz nazywany jest ewangelistą Starego Testamentu, bo wielokrotnie zapowiadał przyjście Mesjasza, Zbawiciela, jakże potrzebnego ludowi wybranemu, który od swego Boga bardzo się oddalił, nie dotrzymywał warunków przymierza, obrażał Boga swym postępowaniem, okrył się hańbą z powodu popełnianych grzechów. Zasługiwał na karę i tej kary doświadczał. Ale to nie oznacza, że Bóg o swoim ludzie zapomniał. To jest niemożliwe, bo Bóg jest wierny i zawsze dotrzymuje słowa. Skoro dał Abrahamowi obietnice, które przeszły na następne pokolenia, to znaczy, że te obietnice kiedyś się wypełnią. Bóg mówił przez usta swoich proroków. Izajasz tak prorokował. Wszechmocny Pan zniszczy śmierć na wieki i zetrze łzę z każdego oblicza i usunie hańbę swojego ludu na całej ziemi, gdyż Pan powiedział. I będą mówić w owym dniu: oto nasz Bóg, któremu zaufaliśmy, że nas wybawi. To Pan, któremu zaufaliśmy. Weselmy i radujmy się z Jego zbawienia. Naród izraelski przez całe wieki pogrążony był w ciemności grzechu. I tylko nieliczni członkowie tego narodu czekali z nadzieją i tęsknotą, aż wreszcie Mesjasz przyjdzie i wyzwoli ich z lęku, z poczucia beznadziejności.
Werset z Ewangelii Łukasza, który przed chwilą usłyszeliśmy, to tylko krótki fragment z hymnu kapłana Zachariasza, ojca Jana Chrzciciela, tego, który zapowiadał bliskie nadejście Mesjasza. Zachariasz tak prorokował: Błogosławiony Pan Bóg Izraela, że nawiedził lud swój i dokonał jego odkupienia i wzbudził nam mocarnego Zbawiciela w domu Dawida, sługi swego, jak od wieków zapowiedział przez usta świętych proroków swoich. Wybawienie od wrogów naszych i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, litując się nad ojcami naszymi, pomny na święte przymierze swoje i na przysięgę, którą złożył Abrahamowi, ojcu naszemu, że pozwoli nam, wybawionym z ręki wrogów, bez bojaźni służyć Mu w świątobliwości i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. Zachariasz wypowiadał te słowa, patrząc na swego syna Jana, o którym wiedział, że zostanie nazwany prorokiem Najwyższego, bo poprzedzać będzie Pana, aby przygotować drogi Jego, aby dać ludowi Jego poznanie zbawienia przez odpuszczenie grzechów ich, przez wielkie zmiłowanie Boga naszego, dzięki któremu nawiedzi nas światłość z wysokości, by objawić się tym, którzy są w ciemności i siedzą w mrokach śmierci, aby skierować nogi nasze na drogę pokoju. I tak się stało, jak prorokował kapłan Zachariasz, napełniony Duchem Świętym. Bóg postanowił usunąć hańbę swojego ludu i posłał na świat swojego umiłowanego Syna, który umarł na krzyżu za nasze grzechy, ale pokonał śmierć, zmartwychwstał. I wszyscy, którzy w Nim rozpoznają swego Zbawiciela, mogą żyć nadzieją, że kiedyś też zmartwychwstaną i na zawsze będą żyć w bliskości swego Pana i Boga. Wszechmocny Pan to sprawi. Wszechmocny Bóg, który jest wierny, chociaż my, ludzie, tak często nie dochowujemy Mu wierności. On nas kocha miłością wieczną i pragnie naszego zbawienia.
W pieśni ze śpiewnika ewangelickiego zapisanej pod numerem 660 takie znajdujemy słowa. Bóg wierny jest. W pamięci duszą jej, jak wierny Bóg jest Twój. O, nie puść już ojcowskiej dłoni tej, w pielgrzymce przy nim stój. Chwyć Boga mocno, chwyć we wierze, pociechy tej nikt nie odbierze. Bóg wierny jest, Bóg wierny jest. A Bóg nadziei niechaj was napełni wszelką radością i pokojem w wierze, abyście obfitowali w nadzieję przez moc Ducha Świętego. Amen.
Więcej materiałów na www.trojca.waw.pl.